Dorota Górczyńska-Bacik. Rozmowa. Czym jestem? Zapytał kamień. Strapiłam się, bo jakże wytłumaczyć kamienne jego przeznaczenie? Więc jesteś nieczuły, zaczęłam nieśmiało. W twardej skorupie. Czasem wydaje się, że bez serca i bez drzwi. Głuchy na innych wołanie. Czasem inni potykają się o ciebie, a czasem również i na tobie rozbijają. Chwilami lśnisz w słońcu, gdy krople żywego deszczu tańczą na twoim ciele, by po chwili znów stać się szaro-ciemnym, bez serca głazem. Kim jestem ja? Dumnie zapytałam kamienia. Jesteś kamieniem, smutno odpowiedział kamień. Czytał Bogdan Dmowski.